W lesie zaczyna się coś, czego nikt wcześniej nie widział. Wszystkie istoty, jeleń, sowa, baran i nawet nowy nietoperz znalazły się na krawędzi katastrofy. To, co długo wydawało się jak przypadkowe wydarzenie, dziś zaczyna układać się w jedną ogromną, ukrytą historię. Najpierw jeleń zostaje ciężko ranny. Potem pojawiły się przecieki o tragedii, która ma spotkać sowę. Możecie o tym zobaczyć mój ostatni film. I dopiero teraz widzimy, że wydarzenia tworzą jedną zaplanowaną sekwencję. W tym filmie pokażę Ci pełną chronologię wszystkich przyszłych kontuzji stworów z lasu, co je spowoduje, dlaczego każda istota zostanie zraniona oraz do czego to wszystko ma służyć i do czego ma to wszystko prowadzić. A prowadzi to do czegoś znacznie większego niż wszyscy myślą. Możliwe, że wydarzy się to już w następnym update'cie, ale możliwe też, że przez święta zostanie to przesunięte i będzie to dopiero po nowym roku. Teoria z dzisiejszego odcinka jest naprawdę mocna, dlatego jeżeli chcesz ją dalej usłyszeć, zostaw łapkę w górę, suba, no i jeżeli mogę Cię prosić, to podbij ten film, jeżeli oglądasz to na telefonie. Po zostawieniu łapki w górę masz taką opcję podbij film. Pierwszy etap: kontuzja jelenia. I tam wszystko się zaczęło. Od jelenia. Jego starcie z nietoperzem nie było przypadkowe. W jaskini na malowidłach kultystów widać wyraźnie, że to on został wybrany jako pierwszy. Jeleń po walce był skrajnie wyczerpany, złamane kolano, uszkodzone poroże, głód i musieliśmy go ratować, karmić i opatrywać, żeby mógł wrócić do sił. Ale wtedy nikt nie wiedział jeszcze, że ranny jeleń to dopiero start całego cyklu, który obejmuje każdą istotę po kolei. Etap drugi: sowa. I będzie to dramat na biomie lawowym. Według symboli i rysunków w jaskini nietoperza sowa będzie następną istotą, która dozna ciężkiej kontuzji. Ale nie stanie się to w jej naturalnym środowisku, czyli śnieżnym biomie, tylko na biomie lawowym. Z malowideł jasno wynika, że sowa zostanie zmuszona do odejścia ze swojego regionu i trafi do biomu lawy, gdzie czeka na nią baran, istota, którą kultyści uznają za najsilniejszą ze wszystkich. Sowa, mimo że potężna, fizycznie jest słaba, prawie ślepa, lekko głucha i ma wolne ruchy. Kiedy ruszy na nią pełny szarżu baran, sowa nie będzie miała szans. W ostatniej próbie uniknięcia ciosu będzie próbowała wzbić się w powietrze, ale straci równowagę i spadnie wprost do płynnej lawy. Oczywiście sowa przetrwa, tak samo jak przetrwał jeleń, ale będzie ona w stanie tragicznym. Będziemy musieli ją znów wyleczyć, nakarmić i co najgorsze zbudować dla niej nowe skrzydło, bo jedno jej spłonie. Plotki mówią o tym, że ma być to mechaniczne skrzydło. Bez tego już nigdy nie poleci. Etap trzeci. Baran również zostaje ranny. I jest to walka z jeleniem. Po tragedii sowy kolejny będzie baran. Choć według kultystów jest on najsilniejszą istotą, jego nadchodząca walka zakończy się prawdopodobnie katastrofą. Jego przeciwnikiem będzie jeleń. Ale dlaczego te dwie istoty w ogóle miałyby ze sobą walczyć? W internecie pojawiła się całkiem ciekawa teoria. Po transformacji jelenia i po jego wzmocnieniu przez kontuzję, Baran zaczyna postrzegać go jako zagrożenie i spróbuje go wyeliminować, zanim ten urośnie w siłę. Jednak jego moc go zgubi. W trakcie jednej z potężnych szarż jeleń uniknie ciosu, a baran nie wyhamuje i uderzy z pełną prędkością w skalną ścianę. Połamane nogi, ogólne obrażenia całego ciała, no i będziemy znów ratować tym razem barana. Żeby go uratować, będziemy potrzebować ogromnych ilości jedzenia i bandaży i będzie to najwięcej zasobów ze wszystkich istot. Punkt czwarty. Nietoperz. Starcie, które straci sens o świcie. Jak wiemy, nowa istota z jaskini, czyli nietoperz, jest ślepy, ale posiada super precyzyjną echolokację i potrafi ogłuszać przeciwników w ciemności. W ciemności nietoperz jest naprawdę niepokonany, ale niszczy go jedno – światło. Podczas nocnego polowania natknie się on na sowę. Do walki dojdzie natychmiast. Szybkie, ciche starcie dwóch niezwykle mobilnych istot. Jednak nadejdzie świt. Nietoperz oślepnie, straci orientację, a jego echolokacja stanie się bezużyteczna. Sowa wtedy wykorzysta ten moment i uderzy nim o ziemię tak mocno, że nietoperz będzie całkowicie bezbronny. No i tak, sowa, która jeszcze przed chwilą sama miała być ranna, tutaj wygra. Tylko dlatego, że walka odbędzie się w dzień. Co dalej? Co po tych wszystkich walkach? Po wszystkich obrażeniach prawdopodobnie nadejdzie błogosławieństwo. A na tym oczywiście nie koniec, bo najważniejsze wydarzenie dopiero się zaczyna. Wszystkie kontuzje jelenia, sowy, barana czy nietoperza są częścią jednego procesu. Na rysunkach kultystów w tym momencie wyraźnie widać, że każda istota ma zostać oczyszczona, zraniona, a potem przekształcona w coś nowego. Kultyści przygotowują coś gigantycznego. Rytuał, który dotyczy śnieżnego biomu, biomu lawowego, lasu, no i oczywiście nowych podziemi. Wszystkie te miejsca są połączone siecią jaskiń, która według teorii w internecie jest domem dla wielu innych starożytnych stworzeń. Nietoperz jest tylko pierwszym i najsłabszym z nich. A to oznacza jedno. W grze istnieje dużo więcej istot, które jeszcze nie zostały ujawnione. Dlatego w przyszłości możemy spodziewać się nowych przeciwników. Jak już wcześniej mówiłem, jaskinia to nie jest tylko jedno miejsce, to jest oddzielny świat. Po dokładnym zbadaniu plików gry, jaskinia nietoperza okazuje się być alternatywnym wymiarem, miejscem kompletnie oderwanym od energii lasu. Zawiera ona malowidła kultystów, rytualne konstrukcje, ukryte przejścia, koloseum i fragmenty po starożytnych błogosławieństwach. Wszystko wskazuje na to, że istoty nie walczą między sobą przypadkiem. Każda kontuzja prowadzi do kolejnego rytuału, a na końcu pojawi się główna, najpotężniejsza istota, która łączy wszystkie biomy. Jest to coś, co kontroluje cały las. Coś, co dopiero się ujawni. Coś, czego jeszcze nie jesteśmy w stanie odkryć. Ja natomiast mam do Was jedno pytanie, ponieważ nie mam na nie odpowiedzi. Jeżeli wszystkie te istoty są ranione według pewnego planu, to kto ten plan przygotował? Kultyści? Jaskinia? A może jakaś inna starożytna istota, o której jeszcze w ogóle nie wiemy? Zanim zakończymy, jest jeszcze jedna rzecz, o której warto powiedzieć, bo może być ona kluczem do całej historii. Jeżeli każda istota zostaje zraniona, wyleczona, a następnie błogosławiona, to pojawia się tutaj pytanie, co dokładnie zmienia w nich to błogosławieństwo. Jeleń po wyleczeniu zaczął zachowywać się inaczej. Stał się nieco spokojniejszy, bardziej świadomy, a jego ruchy i reakcje zmieniły się, jakby zyskał coś nowego. Nie wiemy do końca, co to jest, ale widać tam różnicę. Jeżeli to prawda, to sowa po mechanicznej rekonstrukcji skrzydła, o którym dzisiaj mówiliśmy, również stanie się czymś innym niż była. Baran po poważnym wypadku zyska zupełnie nową rolę, a nietoperz Nietoperz może być tylko początkiem całej drugiej fali stworzeń, które dopiero wyjdą na powierzchnię z jaskini. I tu leży cały sekret. Każda kontuzja może być takim testem, próbą. Wszystkie istoty przechodzą ten sam proces. Zranienie, upadek, leczenie, przemiana. Wygląda to jak taka seria przygotowań, jakby cała gra budowała ten moment, w którym wszystkie istoty zostaną zmuszone do współpracy albo do walki z czymś, co dopiero nadchodzi. Bo jeżeli faktycznie jaskinia jest połączona ze wszystkimi biomami, to oznacza to, że jej serce, jej centrum musi gdzieś być i to właśnie tam może mieszkać coś, czego jeszcze nie widzieliśmy. Coś, co być może rządzi całym tym cyklem kontuzji i dopiero czeka na pojawienie się wszystkich błogosławionych istot w jednym miejscu. Jeżeli ma nadejść starcie wszystkich bytów naraz, to ranny jeleń i ranna sowa to dopiero wstęp, a prawdziwa katastrofa dopiero startuje. I wszystko wskazuje, że w następnych miesiącach możemy dostać duży update, który odsłoni dopiero pierwszy fragment tej największej tajemnicy w historii całej gry. Nie wiemy, czy to będzie teraz, czy będzie to dopiero po świętach, bo pewnie jeszcze jakiś świąteczny update wleci, ale na pewno coś nadchodzi. Chciałbym, żebyście napisali w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Jaka jest wasza opinia na temat tej teorii i kto za tym stoi? Jedno jest pewne, nadchodzi wydarzenie większe niż walka jelenia z nietoperzem, większa niż upadek sowy, większe niż zderzenie nawet barana ze skałą, a to dopiero początek. Na ten moment to wszystko tylko teorie, ale jak wiecie, teorie często się sprawdzają. A wy w tym momencie sprawdźcie, czy na pewno zostawiliście już suba na tym kanale, a jeżeli film Ci się podobał, to zostaw łapkę w górę i kliknij w ten film, który wyświetla Ci się teraz na ekranie, bo prawdopodobnie też Ci się spodoba.